Czy zdarzyło się wam kiedyś siedzieć w ciszy własnego domu, być może w tym ulubionym fotelu przy oknie, kiedy zapada zmierzch i nagle poczuć czyjąś obecność tak wyraźnie, że serce na moment zamarło w piersi? Być może był to moment, w którym wasz wzrok padł na fotografię męża, który odszedł już jakiś czas temu, na to zdjęcie w ramce, które stoi na komodzie, przykurzone nieco upływem czasu, ale wciąż tak bardzo żywe w waszej pamięci. A może zdarzyło się to podczas wykonywania prostej, codziennej czynności, parzenia herbaty, składania prania czy podlewania kwiatów na balkonie. Nagle, bez żadnego ostrzeżenia, spłynęła na was fala wspomnień, tak intensywna i tak przejmująca, że poczułyście niemal fizyczny ból w środku, dziwny ucisk, jakby ktoś niewidzialny położył dłoń na waszym ramieniu i prosił o uwagę. Większość kobiet, zwłaszcza tych, które przeżyły stratę towarzysza swojego życia, interpretuje ten moment jako zwykły napad smutku, jako falę tęsknoty, która jest naturalna po stracie. Często wtedy ocieracie łzę, włączacie telewizor, dzwonicie do dzieci albo wychodzicie na spacer, byle tylko uciec od tego przytłaczającego ciężaru, byle tylko zagłuszyć tę ciszę, która zdaje się krzyczeć. Myślicie sobie, to tylko moja wyobraźnia, albo muszę przestać o tym myśleć, bo zwariuję. Ale czy zastanawiałyście się kiedyś, drogie dusze, że ten moment to nagłe ściśnięcie serca, ten niespodziewany obraz twarzy zmarłego męża, który staje wam przed oczami, może być czymś zupełnie innym, czymś znacznie głębszym i ważniejszym niż tylko psychologiczny mechanizm żałoby? W naszej codzienności, tak bardzo skupionej na tym, co widzialne i namacalne, często zapominamy, że świat duchowy nie jest gdzieś daleko, za siedmioma górami, ale przenika naszą rzeczywistość w każdej sekundzie. Wierzymy, że nasi bliscy odeszli, że ich czas się skończył, że historia została zamknięta. Tymczasem prawda, którą odkrywa przed nami miłosierdzie Boże i doświadczenia wielkich mistyków, jest inna. Śmierć nie kończy relacji, ona ją tylko zmienia. I właśnie tutaj, w tej delikatnej przestrzeni między już nie ma, a wciąż jest, pojawia się ów tajemniczy znak, o którym chcę wam dzisiaj opowiedzieć. Znak, który zmarły mąż zostawia swojej żonie, a który, niestety, tak często bywa ignorowany, niezrozumiany lub wręcz odrzucany ze strachu. Nie mówimy tu o straszeniu, o stukaniu w szafy czy miganiu światłem, co tak często pokazują filmy. Mówimy o znaku serca, o duchowym komunikacie, który jest tak subtelny jak powiew wiatru, a jednocześnie tak potężny, że może zmienić los duszy w wieczności. Dlaczego większość kobiet go ignoruje? Ponieważ nikt nas nie nauczył języka, którym mówią do nas ci, którzy przeszli na drugą stronę. Nikt nam nie powiedział, że ten nagły niepokój, to uczucie, że musimy o nim pomyśleć właśnie teraz, w tej konkretnej minucie, to nie jest przypadek. To jest wołanie. To jest prośba.
To jest ten znak. Wyobraźmy sobie teraz sytuację, którą z pewnością wiele z was zna z autopsji. Niech to będzie historia pani Janiny, choć imię to może być dowolne, bo w tej historii może odnaleźć się każda z nas. Pani Janina jest wdową od trzech lat. Mieszka sama w mieszkaniu, które kiedyś tętniło życiem, a teraz wypełnione jest ciszą i pamiątkami. Jest zwykłe, szare popołudnie, może wtorek, może środa. Za oknem pada deszcz. Krople rytmicznie uderzają o szybę, tworząc monotonną melodię, która sprzyja zamyśleniu. Pani Janina siedzi w kuchni, rozwiązuje krzyżówkę, stara się zająć czymś umysł. Nagle, bez żadnego logicznego powodu, przypomina jej się dzień ich ślubu, albo może jakiś wspólny wyjazd nad morze, albo nawet kłótnia o jakąś błahostkę. Ale to wspomnienie nie jest radosne ani neutralne. Towarzyszy mu dziwny ciężar, uczucie smutku, który nie jest jej własnym smutkiem. To uczucie jest jak nagła zmiana ciśnienia w pokoju. Pani Janina czuje się nieswojo, odkłada długopis, patrzy na pusty kubek po kawie męża, którego wciąż nie ma serca schować głęboko do szafki. Och, daj spokój, stary, znowu mi się przypominasz, mówi cicho do siebie, próbując obrócić to w żart, ale w głębi duszy czuje niepokój. Czuje, że powinna coś zrobić, ale nie wie co. Wstaje więc, włącza radio, zaczyna głośniej stukać naczyniami, myje podłogę, robi wszystko, by zagłuszyć ten wewnętrzny głos. Ignoruje znak. Myśli, że to depresja, że to samotność, a tymczasem w rzeczywistości duchowej, w tym właśnie momencie, dusza jej męża stała tuż obok, wpatrzona w nią z miłością i błaganiem, próbując przekazać jedną prostą wiadomość. Pomóż mi. Teraz. W tej chwili potrzebuję twojego światła. Dlaczego tak trudno nam to dostrzec? Ponieważ żyjemy w hałasie, ponieważ boimy się bólu. Ale właśnie tutaj z pomocą przychodzi nam niezwykła przewodniczka, kobieta, która widziała więcej niż my wszyscy, święta Faustyna Kowalska. Ta prosta zakonnica, wybrana przez Jezusa na sekretarkę Bożego Miłosierdzia, miała dar widzenia dusz czyśćcowych. One przychodziły do niej nie po to, by ją straszyć, ale po to, by prosić. Faustyna w swoim dzienniczku opisała wiele takich spotkań. Widziała, jak bardzo te dusze cierpią nie od ognia fizycznego, jaki znamy z ziemskich pożarów, ale od ognia tęsknoty za Bogiem. To jest ból miłości, która widzi swój cel, ale nie może go jeszcze dosięgnąć, bo wciąż ciążą na niej plamy z przeszłości, nierozliczone winy, braki w miłości, które miały miejsce za życia. Faustyna uczy nas, że więź między żywymi a umarłymi jest realna i aktywna. Kiedy czujesz ten nagły impuls, to nie jest tylko wspomnienie. To jest moment, w którym Bóg w swoim nieskończonym miłosierdziu uchyla rąbka zasłony i pozwala duszy zapukać do drzwi twojego serca.
To jest ten znak. Ignorowanie go jest jak nieodebranie telefonu od kogoś, kto dzwoni, by powiedzieć, że potrzebuje wody na pustyni. Wsłuchajmy się teraz w to, co na ten temat mógłby powiedzieć sam Jezus. Wyobraźcie sobie Jego głos, nie gromki i surowy, ale ciepły, głęboki, pełen niepojętego spokoju. Głos, który zna każdy zakamarek waszego serca i każdą łzę, którą wylałyście po stracie męża. Usiądźcie wygodnie. Zamknijcie na chwilę oczy i pozwólcie, by te słowa przeniknęły do waszego wnętrza, jak balsam na ranę. Jezus mówi do ciebie teraz, w tej chwili skupienia. Córko moja, dlaczego lękasz się, gdy ci, których kochałaś, przychodzą do twojej pamięci? Czy myślisz, że śmierć zerwała więzy miłości, które ja sam złączyłem sakramentem małżeństwa? Nie, moja droga. Miłość jest silniejsza niż śmierć. Kiedy twój mąż odszedł z tego świata, jego dusza nie przestała istnieć, ani nie przestała cię kochać. Ale teraz widzi on prawdę w pełnym świetle. Widzi każdą chwilę, w której zabrakło mu miłości. Widzi każdy moment, w którym był egoistą. I widzi też każdą chwilę, w której byliście razem blisko mnie. Teraz, będąc w miejscu oczyszczenia, płonie pragnieniem bycia ze mną, ale jego szata godowa nie jest jeszcze dość biała. On sam nie może już nic dla siebie zrobić. Czas jego zasługi się skończył. Jest jak żebrak, który stoi przed bramą pałacu, widzi w środku ucztę, słyszy muzykę, ale nie może wejść, dopóki ktoś z zewnątrz nie poda mu czystej szaty. I tą osobą, moją córką, jesteś ty. To ja w moim miłosierdziu pozwalam mu czasem zbliżyć się do ciebie w duchu. To uczucie, które nazywasz smutkiem, ten nagły niepokój, to nie jest nic złego. To jest jego nieme wołanie. Żono moja, ty wciąż masz czas, ty wciąż masz w rękach klucze miłosierdzia. Otwórz mi. Nie płacz nade mną bezużytecznymi łzami rozpaczy, ale zamień te łzy w modlitwę. Twoja modlitwa jest jak chłodna rosa na jego rozpalone czoło. Nie ignoruj tego znaku. To jest przywilej miłości, że możesz mu pomóc nawet teraz, bardziej niż kiedykolwiek wcześniej. Zrozumienie tego zmienia wszystko. Ten znak, owo nagłe przypomnienie sobie o mężu, nagły smutek czy ciężar jest w rzeczywistości darem. Jest komunikatem. Ale co dokładnie ten komunikat oznacza? Najczęściej oznacza on, że dusza w tym konkretnym momencie przeżywa trudności w drodze do nieba i potrzebuje duchowego wsparcia. Może to być rocznica jakiegoś wydarzenia, o którym nawet nie pamiętacie, a które dla duszy jest ważne. Może to być moment, w którym dusza uświadamia sobie zmarnowane okazje do dobra i cierpi z powodu żalu.
Kiedy my, kobiety, ignorujemy ten znak, zrzucając go na karb złego samopoczucia albo pogody, zostawiamy tę duszę w osamotnieniu. Oczywiście Bóg jest miłosierny i znajdzie inne drogi pomocy, ale czyż nie jest tak, że to właśnie żona, która była z mężem jedno ciało, ma największe prawo i największą moc, by mu pomóc? Wasza modlitwa ma szczególną siłę wynikającą z sakramentu małżeństwa. Nawet jeśli mąż nie był idealny, nawet jeśli wasze życie było trudne, a może zwłaszcza wtedy, wasza modlitwa jest kluczem. Przebaczenie ofiarowane po śmierci i modlitwa płynąca z serca zranionego, ale wiernego ma moc kruszenia najtwardszych murów czyśćca. Przyjrzyjmy się głębiej naturze tego znaku. Często słyszy się starsze osoby mówiące: śnił mi się dzisiaj, wyglądał smutno, prosił o jedzenie. Sny są jednym ze sposobów, ale ten znak na jawie jest częstszy i bardziej subtelny. To może być chwila, gdy oglądasz telewizję i nagle tracisz zainteresowanie programem, a myśli uciekają do niego. To może być moment w kościele, gdy nie możesz się skupić na mszy, bo ciągle widzisz jego twarz. To nie jest rozproszenie, to jest wezwanie. Większość kobiet ignoruje to, mówiąc: muszę się skupić, zamiast zrozumieć, aha, on tu jest, on prosi o ten kawałek mszy, o tę komunię świętą. Zdarza się też, że ten znak przychodzi jako fizyczne odczucie zimna lub nagłego osłabienia. Nie bójcie się tego. Dusza nie ma ciała, więc oddziałuje na naszą wrażliwość w inny sposób. Jeśli czujecie taki nagły spadek nastroju, nie sięgajcie od razu po tabletkę na uspokojenie. Najpierw sięgnijcie po różaniec. Zadajcie sobie pytanie, czy pomodliłam się dzisiaj za niego? Jeśli odpowiedź brzmi nie, to macie rozwiązanie zagadki waszego niepokoju. Ale co konkretnie należy zrobić, gdy rozpoznamy ten znak? Jezus dał świętej Faustynie potężne narzędzie, koronkę do miłosierdzia Bożego. To nie jest zwykła modlitwa, to jest koło ratunkowe rzucane tonącemu. Jezus wielokrotnie powtarzał Faustynie, że przez tę koronkę można uprosić wszystko, co jest zgodne z wolą Bożą, a wola Boża jest zawsze taka, by dusze zostały zbawione i uwolnione z cierpienia. Kiedy więc poczujecie ten ucisk w sercu, ten nagły znak obecności męża, nie musicie odmawiać wielkich litanii, jeśli nie macie siły. Weźcie do ręki różaniec albo po prostu liczcie na palcach. Powiedzcie: Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego.
Te słowa mają moc atomową w świecie ducha. Kiedy wypowiadacie te słowa z intencją pomocy zmarłemu mężowi, ofiarujecie Bogu nie swoje słabe prośby, ale zasługi samego Jezusa. Płacicie dług męża nieskończoną ceną krwi Chrystusa. To dlatego ta modlitwa przynosi tak wielką ulgę zmarłym. Święta Faustyna pisała, że kiedy odmawiała koronkę przy konających lub za dusze cierpiące, gniew Boży uśmierzał się, a niepojęte miłosierdzie ogarniało duszę. Wyobraźcie sobie to plastycznie, bo obrazy pomagają nam modlić się sercem. Wyobraźcie sobie, że wasz mąż znajduje się w miejscu, które przypomina suchą, spękaną ziemię. Jest spragniony, zmęczony, tęskniący za domem Ojca, ale nie może tam jeszcze dojść. I w momencie, gdy wy tutaj na ziemi siedzicie w swoim fotelu, czujecie ten znak i zaczynacie przesuwać paciorki różańca, dzieje się cud. Każde dla jego bolesnej męki, a jest jak strumień krystalicznie czystej, chłodnej wody, który spada na tę spękaną ziemię. Widzicie, jak twarz waszego męża się rozjaśnia, jak ból znika z jego oczu, jak wstępują w niego nowe siły. To nie jest bajka. To jest rzeczywistość duchowa, o której zapewniają nas święci. Wasza modlitwa buduje most. Kiedy kończycie modlitwę, często czujecie nagłą ulgę, pokój, który spływa na wasze serce. Ten ciężar znika. Dlaczego? Ponieważ cel został osiągnięty. Dusza otrzymała pomoc, podziękowała wam tym pokojem i odeszła bliżej światła. Znak został odczytany. Zadanie wykonane. Wróćmy do naszej pani Janiny. Co by się stało, gdyby tamtego deszczowego popołudnia zamiast włączać radio, posłuchała głosu serca? Wyobraźmy sobie ten alternatywny scenariusz. Janina czuje smutek. Odkłada krzyżówkę. Mówi głośno, słyszę cię, Stasiu. Wiem, że czegoś potrzebujesz. Bierze do ręki jego stary różaniec, ten z drewnianymi koralikami, który leżał w szufladzie. Zaczyna się modlić. Początkowo idzie jej ciężko. Słowa więzną w gardle, łzy płyną po policzkach. Wspomnienia bolą. Ale z każdą zdrowaśką, z każdym wezwaniem do miłosierdzia czuje, jak pokój wchodzi do pokoju. Atmosfera gęsta od smutku zaczyna się rozrzedzać. Po dziesięciu minutach Janina kończy modlitwę. Siedzi chwilę w ciszy i nagle czuje ciepło. Czuje taką delikatną radość, jakby ktoś się do niej uśmiechnął. Nie ma już tego dręczącego niepokoju. Jest pewność, pomogłam mu. Tego dnia wieczorem zasypia spokojnie, bez tabletek. A jej mąż? On zrobił kolejny wielki krok w stronę nieba. Może to był ten ostatni krok. Może dzięki tej jednej koronce został uwolniony z czyśćca i teraz jest już orędownikiem Janiny przed tronem Boga. Tego nie wiemy, ale nadzieja jest potężna.
Drogie panie, drodzy słuchacze, nie lekceważcie siły, jaką macie w swoich dłoniach i sercach. Świat próbuje nam wmówić, że po śmierci nie ma już nic, albo że zmarli o nas zapominają. To kłamstwo. Miłość jest wieczna. Znak, który mąż zostawia żonie, to nagłe przypomnienie, ten niewytłumaczalny smutek, to dowód na to, że więź trwa. Jezus w swoim nieskończonym miłosierdziu daje nam te sygnały, byśmy nie byli bierni, byśmy stawali się współpracownikami Boga w dziele zbawienia naszych bliskich. Nie musisz być teologiem, nie musisz spędzać całych dni w kościele. Wystarczy, że w swojej kuchni, w swoim salonie będziesz czujna na głos serca. Wystarczy, że zamiast uciekać od wspomnień, zamienisz je w modlitwę. Każde westchnienie do Boga, Jezu, ufam Tobie, zajmij się Nim, jest na wagę złota. Spójrzcie na swoje życie nie tylko jako na czas oczekiwania na własny koniec, ale jako na czas aktywnej misji. Może Bóg pozostawił was na tym świecie dłużej niż waszych mężów właśnie po to. Może waszą misją jest wymodlenie im nieba? To piękna i godna misja. Nie traktujcie żałoby jako stanu, który trzeba przetrwać, ale jako czas pracy miłości. Kiedy następnym razem poczujecie ten dziwny niepokój, nie odrzucajcie go, zatrzymajcie się. Uśmiechnijcie się przez łzy i powiedzcie: rozumiem, już się modlę. Poczujecie wtedy, jak wielka jest moc komunii świętych. Poczujecie, że nie jesteście same. Że wasz dom, choć może fizycznie pusty, jest pełen obecności Bożej i wdzięczności tych, którym pomagacie. Pomyślcie o tym dzisiaj wieczorem, kiedy zapadnie zmrok. Jeśli wasz mąż, brat, ojciec czy ktokolwiek bliski przyjdzie wam na myśl, nie gońcie tej myśli. Przyjmijcie ją jako świętego gościa. Ofiarujcie za niego Ojcze Nasz lub akt strzelisty. Zobaczycie, jak zmieni się wasze serce. Z lęku przejdziecie w pokój, z bezradności w poczucie sprawstwa, bo w Królestwie Bożym nikt nie ginie i żadna miłość nie idzie na marne. Wszystko, co ofiarujecie z miłością, wróci do was tysiąckrotnie, a kiedyś, gdy przyjdzie wasz czas, ci, za których się modliłyście, wyjdą wam na spotkanie u bram nieba. Będą tam stać, jaśniejący, piękni, wolni od bólu i powiedzą: dziękuję, że nie zignorowałaś tego znaku. Dziękuję, że otworzyłaś mi drzwi. A teraz, na zakończenie tego naszego spotkania, chciałbym was zaprosić do chwili bardzo konkretnej decyzji. Niech to nie będą tylko puste słowa, które przelecą przez waszą głowę i znikną. Niech to będzie moment, w którym coś się zmieni w waszym podejściu do wspomnień. Zastanówcie się przez chwilę, kiedy ostatni raz czułyście ten znak? Może wczoraj? Może dziś rano?
Czy odpowiedziałyście na niego modlitwą, czy raczej próbowałyście o nim zapomnieć? Jeśli to drugie, nie wyrzucajcie sobie tego. Bóg nie chce waszego poczucia winy, On chce waszej miłości od teraz. Przeszłość zostawiamy Bożemu miłosierdziu, liczy się chwila obecna. Dlatego proszę was, zróbcie to dla swoich bliskich i dla siebie samych. Obiecajcie sobie, że od dziś, za każdym razem, gdy pamięć o zmarłym mężu zapuka do waszego serca, otworzycie te drzwi choćby jednym: wieczny odpoczynek racz mu dać, Panie. To tak niewiele kosztuje, a znaczy tak nieskończenie wiele. Niech ta świadomość towarzyszy wam w nadchodzących dniach. Niech każdy zachód słońca przypomina wam o świetle, które nie zna zachodu, a każda chwila ciszy niech będzie okazją do szeptanej rozmowy z niebem. Pamiętajcie o słowach Jezusa do świętej Faustyny. Miłosierdzie moje jest większe niż nędza twoja i całego świata. W tym miłosierdziu jest miejsce dla waszego bólu, dla waszej tęsknoty i dla dusz waszych mężów. Nie jesteście same. Jesteście otoczone niewidzialną opieką. I nawet jeśli czasem wydaje się wam, że nikt was nie słyszy, że mówicie do pustych ścian, wierzcie mi, każde słowo modlitwy jest słyszane w samym centrum nieba, a wasi bliscy są bliżej niż myślicie. Wystarczy tylko zamknąć oczy, otworzyć serce i pozwolić miłości płynąć. Niech ten pokój, którego świat dać nie może, a który daje tylko Chrystus, zagości w waszych domach i sercach na zawsze. Amen. To jest ta prawda, którą warto nosić w sobie każdego dnia. Życie się nie kończy, a miłość jest kluczem, który otwiera każdą bramę. Kiedy więc dziś wieczorem spojrzycie na to puste krzesło, nie patrzcie na nie z rozpaczą. Spójrzcie na nie z nadzieją i prześlijcie w tamtą stronę dar swojej modlitwy. To najpiękniejszy prezent, jaki możecie dać i jaki kiedykolwiek możecie otrzymać. Pewność, że miłość nigdy nie umiera.